Teraz pokażę Wam, jak wygląda najlepsza kawa na świecie. Karmel. Więcej karmelu. Ona też patrzy. Tak więc witajcie, z tej strony Czechu. Dzisiaj podpowiadam na Wasze pytania. Wiecie co, nie wiem, czy to przez pogodę, czy przez to, ale normalnie idzie się pochlastać. Ten internet tak działa, jak krew z nosa. A bez internetu nie da się nic <laughs> zrobić. Ehm, no popłaczę się. Wiecie, co zrobiłam? Zrobiłam to, co zawsze najlepsi specjaliści robią, czyli włączyłam i wyłączyłam internet. Czekamy na przywrócenie łącza. A, najlepsza rzecz na świecie. Możemy w końcu <laughs> zaczynać, moi drodzy. Ile miałaś koni w swoim życiu? Słuchajcie, koni mam dwójkę <laughs> i aktualnie dalej mam dwójkę, ponieważ jest bajaderka, która jest na emeryturce i jest Arizonka, którą niedawno kupiłam. Ale w międzyczasie, jak jeszcze poszukiwałam konia do kupna, słuchajcie, przewinęło się tych koni sporo, ponieważ jakiegoś konia dzierżawiłam, jednego konia dzierżawiłam i zajeżdżałam w ogóle, ale wszystkie te konie, jakby coś się podziało takiego, że niestety wykluczyło te konie z normalnego funkcjonowania zdrowotnego, w sensie takiego, wiecie, że tak naprawdę ten koń no, był ograniczony z jakichś rzeczy na przykład przez efekty zdrowotne. I przeżyłam bardzo, bardzo dużo niefajnych rzeczy, bardzo, bardzo dużo przykrych rzeczy. Ta droga była naprawdę strasznie ciężka i słuchajcie, no naprawdę, i jeszcze po tych koniach, na których się najeździłam, żeby kupić tego konia, to też była droga przez mękę, bo słuchajcie, ludzie są okropni, ludzie strasznie oszukują, przyjeżdżacie na miejsce i ludzie potrafią kłamać wam w żywe oczy i to dosłownie tak kłamać, że to jest szok. I wiecie, oni tak zaparte potrafili kłamać do momentu, aż przyjechał weterynarz, nie? Czyli to nie jest coś takiego, że wiecie, nie wiem, e, zaczynam mówić, dobra, dobra, jestem zdecydowana, ale i tak będę tego badać konia wzdłuż i wszerz, więc po cholerę mamy marnować sobie czas, jeżeli ta osoba wie, że coś tam jest nie tak, tak? E, no i potem były takie sytuacje, że na przykład dowiadywałam się, że ktoś tam coś wiedział, ale nie powiedział. Przyjeżdżał weterynarz, no i słuchajcie, to była krótka piłka, bo mam fantastycznego, cudownego, najlepszego na świecie weterynarza, który dosłownie z daleka widzi, że coś jest nie tak. E, I wiecie, no na przykład wyłapał konia, który ma zerwane ścięgno, e, znaczy zerwane, naderwane tam bodajże, słuchajcie, koń czysty, w ruchu nic nie widać, e, więc no naprawdę można się tak przejechać, dlatego naprawdę, słuchajcie, kupujecie konie zawsze z weterynarzem, nigdy nie kupujcie tego, bo fajnie, chyba że myślicie z tyłu głowy, że na przykład kupujecie klacz i ewentualnie pójdzie na rozród, no to wtedy jest jeszcze jakieś, wiecie, no jeżeli by coś wam poszło nie tak, koń by nie był w pełni sprawny, no to zawsze może po prostu pójść do hodowli, ale tak naprawdę uważajcie, uważajcie, bo, bo można się naprawdę zdziwić. Czy mam chłopaka? <laughs> Słuchajcie, mam chłopaka, mam najlepszego na świecie chłopaka. Jak się nazywają twoje koty? Moje koty to Jaś i Małgosia. Taka historia, <laughs> że pani weterynarz albo pani technik znalazła łysą kotkę gdzieś na drodze rodzącą i zabrała ją do kliniki.
W klinice, słuchajcie, urodziły się kotki, yy, urodził się Jaś i Małgosia, urodził się chyba jeszcze jakiś jeden kotek i z tego co pamiętam, to jeden niestety nie przeżył, ale ta trójka przeżyła, jednego kotka sobie wziął tam jakiś pan weterynarz, no a dwa kotki trafiły do nas. Jeszcze, słuchajcie, śmieszna historia, czy śmieszna, w zależności jak na to spojrzeć. Słuchajcie, bo Jaś i Małgosia przyszli tutaj. Ja mam takie wejście na góry, na górę, że są takie, wiecie, dosyć ostre schodki, takie trochę jak drabina i one teraz po niej chodzą, nic się nie dzieje. Słuchajcie, pierwszego dnia, znaczy pierwszego, jedny, w pierwszym tygodniu bodajże była taka akcja, że słuchajcie, Jasiek ogólnie jest bardzo, bardzo dominującym kotem, znaczy bardzo dominującym, no on chce być na szczycie hierarchii, jakby nie zagryzają się, nie, nie dzieje się nic takiego, wiecie, brutalnego bardzo, ale no on ją gdzieś tam spycha, czasem ją popchnie, ugryzie i wiecie, no jakby on, on tu rządzi ogółem. Weszły tam na górę, słuchajcie, Jasiek się bawił gdzieś tam w nocy, bo one po samym początku były wpuszczone, tam z nami spały. W ferworze zabawy popchnął Małgośkę, Małgośka spadła, obiła się o schody, złamała nogę. Eee, tak, potem chodziła w szynie, wszystko się dobrze zrosło, nic się nie stało, jest wszystko z nią w porządku. E, najgorsze było to, że słuchajcie, jak ona chodziła z tą kuternogą taką zawiniętą mnie w tym betonie, <laughs> ala, żeby jej się to wszystko pozrastało. Nie ogólnie ma niewyciągniętą śrubę, bo to mi się śruba zrosła razem z tym i ma, jest takim, wiecie, kotem Iron Manem trochę. <laughs> Słuchajcie, najgorsze było to, jak ona wchodziła do kuwety i się potrafiła wywrócić w kupę i trzeba było to umyć. To no, było ciężko. No. Czy będziesz chciała w przyszłości skakać na Arizonie? Na pewno tak, bo słuchajcie, ja jakby mnie najbardziej rajcują skoki. Jednak patrząc na budowę Arizony, nie będą to jakieś super, mega wysokie skoki. Zresztą to jest w zależności jak ona, czy jej się będzie to podobać. Bo to też jakby, no wszystko zależy też od konia, moi drodzy. Ale, ale na pewno będziemy próbować. <laughs> Do jakich wysokości, do czego dojdziemy, to się wszystko okaże właśnie od jej predyspozycji, bo słuchajcie, ja ją kupiłam tak, że pojechałam ją zobaczyć, zobaczyłam ją w ruchu, w stępie, w kłusie i w galopie, jak ganiała po e, padoku. I nic więcej nie widziałam, e, ponieważ nie było tam warunków na nic, żeby tak zobaczyć na przykład konia jak skacze, nie, w korytarzu, cokolwiek. E, więc e, nie mam zielonego <laughs> pojęcia, jak ona się będzie ruszać, jak jej to będzie szło, bo ona jest dosyć masywniejszej budowy, chociaż nie jest taka, wiecie, super, super ciężka, także nie wykluczająca ze skoków. E, z tym, że słuchajcie, ona jakby anatomicznie weterynarz mi tłumaczyła tak, że ona jakby te tylne nogi będzie mocniej obciążać e, przez jej budowę, ale to będzie miało swoje plusy, będzie jej łatwiej się zebrać, będzie jej łatwiej wybić się, jeżeli przyjdzie bliski odskok, to są plusy, ale z minusów są takie rzeczy, że ten tył będzie trochę bardziej obciążony Przez to trzeba uważać, nie jeździć jakichś, wiecie, w mega kopnych podłożach i tak dalej. <laughs> Ale słuchajcie, no nie jest to coś takiego, co wyklucza konia, nie jest to nic takiego, co zagraża jej, to jest po prostu rzecz, na którą trzeba uważać, ale to tak jak pani mi powiedziała, że powyżej metr dwadzieścia jakbym chciała skakać, no to to wyklucza tego konia, ponieważ to już są bardzo, bardzo duże przeciążenia i jakby to nie musiałoby się coś stać, ale mogłoby się coś stać. Więc jakby teoretycznie ja myślę, że mi naprawdę jak na chwilę obecną, na moje, e, słuchajcie, ambicje, które dawno umarły przez to wszystko, co się podziało, e, <laughs> to, to jest i tak dobra opcja, że słuchajcie, metr możemy sobie skoczyć, moglibyśmy sobie gdzieś metr dziesięć kiedyś pojechać, jeżeli oczywiście Arizona będzie miała predyspozycję, bo na razie nie sprawdzałam ze względu na to, że Arizona ma jechać na zabieg usuwania chipa, więc na razie jedynie co robię, to ją lonżuję, żeby nie przedobrzyć. No i dopiero faktycznie coś tam będziemy sobie skakać, coś robić, jak, jak będzie po usunięciu chipa, już będzie wszystko git, bo mnie to trochę jednak też stresuje, żeby faktycznie czegoś tam, wiecie, nic się tam nie podziało. E, Czy masz w planach odejść z Udorza jako instruktor? Kto wie, ten wie, że jestem instruktorem na Udorzu, kto nie wie, ten nie wie, <laughs> to teraz wie. E, Słuchajcie, teraz tak, wszystko zależy od moich planów życiowych, bo aktualnie moje plany życiowe się e, raczej kierują w tym kierunku, <laughs> e, że prawdopodobnie z Udorza odchodzić będę. Kiedy? Nie wiem. Jakby, <laughs> jakby ja sama jeszcze nie wiem, jak to się wszystko potoczy, bo aktualnie, słuchajcie, są takie jajca ze wszystkim, że to jest katastrofa, bo miałam sobie załatwiać staż, praktyki? Staż chyba to się nazywa, staż miałam sobie załatwiać, ale z tym stażem też są jajca, bo słuchajcie, teraz nie dofinansowują tego u mnie w moim mieście i coś tam, coś tam i wiecie, jakieś takie bzdury po prostu, no ale to mniejsza, więc jakby to wszystko zależy, jak to się wszystko potoczy, nie? Jakby jak się potoczy moje, moje, moje życie. <laughs> Gdyby nie konie, to co? Słuchajcie, to jest dobre pytanie. <laughs> To jest dobre pytanie i ciężkie pytanie. I wiecie co? Gdyby nie konie, myślę, że może mogłabym tańczyć. Albo bym tańczyła tak, wiecie, faktycznie, nie wiem, tak, wiecie, po płaskim, że tak to ujmę, po płaskim. Albo faktycznie bym poszła, słuchajcie, albo w tańce, w tań, taniec na rurze, albo na przykład na instruktora, słuchajcie, jak są w tych tra- parkach trampolin, nie? Ewentualnie w paznokcie. Ja jak byłam mała, miałam właśnie taką decyzję, że albo uczyłam się tańczyć, albo tańczę, albo wybieram konie, no bo na wszystko czasu by nie starczyło, pieniędzy też mimo wszystko, no bo to wszystko kosztuje. No i wybrałam konie. <laughs> Czy żałuję? Absolutnie nie. Kiedy będziesz zajeżdżać klaczkę? Słuchajcie, klaczka będzie zajeżdżana jakoś na wakacje albo pod koniec wakacji. Wszystko się okaże, jak pójdzie z zabiegiem, bo bodajże teraz w kwietniu ma kończyć trzy lata, chyba, jeżeli dobrze pamiętam.
<laughs> więc, więc już niedługo kończę sobie te trzy latka, ale mi się aż tak super bardzo nie śpieszy, chociaż powiem Wam, że bardzo mi brakuje jazdy konnej. No, aktualnie nie mam za bardzo możliwości, żeby coś pojeździć, więc no, no czekam na Arizonkę, nie? <laughs> Nagrasz odcinek z bajaderką. Słuchajcie, może kiedyś nagram odcinek z bajaderką, ale raczej jak już będzie tak, wiecie, ciepło, fajnie i będzie można trochę spędzić tam czasu. No bo wiecie, no z bajader- <laughs> z bajaderką co ja mogę nagrać? Mogę iść z bajaderką na spacer, mogę bajaderkę wyczyścić, mogę bajaderkę nakarmić. I właściwie to tyle. Aktualnie też jakby z czasu, czasu mi strasznie brakuje i słuchajcie, bo do bajaderki przyjeżdżam albo jak przyjeżdża kowal, albo jak się rozliczam, że rozliczam, mama chyba rozlicza bardziej, <laughs> bo to w sumie mamy koń. <laughs> No, za pensjonat. I, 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 i no w sumie tyle, no i nic więcej nie potrzeba. Staram o nią bardzo dobrze dbać. Ma robione cały czas regularnie ząbki, kopytka, wszystko, także mimo to, że jest babcią, to ma bardzo dobre babskie życie. <laughs> Ile kosztowała młoda? Słuchajcie, zastanawiałam się, czy Wam mówić o ten temat, ile kosztowała i powiem Wam tak. Kosztowała dużo. Jak na konia surowego i dwuipółletniego konia kosztowała dużo. I na to, jaki rodowód ma, to wcale nie ma jakiegoś super rodowodu, więc kosztowała <laughs> dużo, no dużo. Jakby na to nie spatrzeć. Chociaż aktualnie jak patrzę na ceny koni, to wszystkie kosztują dużo za dużo. <laughs> Ale jakby tak rozsądnie, rozsądkowo podchodząc do tego, to dużo. I wiecie co, jakby nie będę Wam mówić ile dokładnie, bo w sumie nie wiem, ale po prostu nie chcę mówić. Musicie to uszanować, że nie chcę mówić, ile kosztowała. <laughs> Może, może kiedyś powiem, nie mówię, że nie, ale aktualnie nie chcę mówić, ile kosztowała. Moja słodka tajemnica, jeżeli ktoś widział ogłoszenie, to może wiedzieć, jeżeli nie, to nie. I, i wystarczy po prostu. Czy bajaderka ma się dobrze? Bajaderka ma się bardzo dobrze, powiedziałam, że aż za dobrze. <laughs> Nie, no nie. Ma się bardzo dobrze, babcia, babcia cieszy się swoim życiem jak, jak, naj, jak najbardziej może, o, w ten sposób. Wszystko dobrze z nią, zdrówko jej dopisuje, cieszy się, biega z innymi babciami po pastwisku, tak. Jest gitara. <laughs> Czy masz jakieś cele większe z Arizoną w przyszłości? Słuchajcie, to pytanie mi się bardzo podoba, ponieważ mogę trochę powiedzieć <laughs> o moich ostatnich zajawkach jeździeckich. Zamknij się.
Szafka mi się otworzyła. Dlaczego to pytanie mi się tak spodobało? Słuchajcie, jeżeli chodzi o większe cele, ja ostatnio nie mam jakichś takich większych ambicji, żeby nie wiadomo co podbijać świat, ani parkury, ani coś. Jakby tak na luzie do tego bardzo podchodzę. Chociaż będzie <laughs> bardzo fajnie, jeżeli uda nam się pojechać jakieś zawody skokowe. Będzie super. Jeżeli chodzi o wysokości, wszystko w zależności od predyspozycji Arizonki, jak tam nam będzie szło. E, więc to zobaczymy. Ale ogólnie, słuchajcie, moim największym celem, który najbardziej bym chciała zrealizować, myślę, że tak w przeciągu dwóch, trzech lat, bardzo, ale to bardzo bym chciała pojechać, słuchajcie, na zawody bez ogłowia, e, skokowe <laughs> oczywiście. E, wiem, że są chyba jedne organizowane w Polsce, jeżeli więcej, to możecie mi napisać w komentarzach. E, I słuchajcie, to jest moja aktualna największa zajawka, taka wiecie, jazda w harmonii, takie faktycznie no do, dobre wyszkolenie konia, żeby ten koń faktycznie chodził bez większej presji. To jest super, super fajne i to jest moja największa zajawka aktualnie. I będę dążyć do tego, żeby pojechać na takie zawody, bo to jest, to jest mega fajne i mam nadzieję, że nam się uda pojechać. No, to jest moja największa zajawka aktualnie, żeby to ogarnąć. Eee, tak, i słuchajcie, jeszcze co ja bym chciała zrobić? Jakby bardzo bym chciała pojechać, nie wiem, czy w Polsce są organizowane w ogóle takie zawody, ale bardzo, <laughs> bardzo bym chciała pojechać, słuchajcie, na zawody skokowe przebierane. Wiecie, takie zawody, gdzie faktycznie ci ludzie się przebierają, konie się przebierają za dinozaury, siebie przebierają za księżniczki, albo jakieś takie fajne rzeczy. Słuchajcie, to się tak fajnie ogląda, jak jadą takie zawody, tak fajnie, fajne jest, takie, takie wesołe. I, i to jest taki mój drugi cel w życiu, jeżeli będą kiedyś takie zawody i Arizona będzie na tyle ogarnięta, że, że, że będzie się dało i będę miała kasiorę, żeby kupić jakiś fajny strój, to słuchajcie, to jest druga rzecz, którą trzeba zrobić. Trzeba, trzeba, muszę zrobić w swoim życiu, to jest... No, no. <laughs> Słuchajcie, no ja to mam dobre, nie? No, no. Ale jestem ambitnym <laughs> człowiekiem. Nie no, jakby w zależności jak ten, wiadomo, zwykłe zawody też bym chciała sobie pojeździć. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w trakcie, w praniu, bo to też takie wszystko gdybanie na razie, bo młoda na razie, jeszcze nawet nie jest zajeżdżona, nie? <laughs> Jak długo jeżdżę konno? Konno jeżdżę już jakoś ponad jedenaście, jedenaście lat. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, no ponad jedenaście lat. Albo dwanaście. Coś takiego. Plus minus. <laughs> Plus minus, no. Czy mam siostrę? Nie, słuchajcie, jestem jedynaczką, nie mam rodzeństwa. Ile mam lat? Moi drodzy, mam dwadzieścia dwa lata, <laughs> musiałam się zastanowić. No, no, to już jest ten wiek, że słuchajcie, zatrzymujecie się na osiemnastce i potem myślicie, co się stało dalej w życiu i dlaczego już tyle minęło. Czy rozważałaś adopcję konia zamiast kupna? Też bardzo fajne pytanie. Słuchajcie, powiem Wam tak, z tymi adopcjami. Słyszałam, że są niezłe, niezłe jajca i to pewnie w zależności od fundacji, od tego, jak oni sobie to tam e, ogarniają, ale słuchajcie, nie słyszałam zbytnio dobrej rzeczy. E, i, I co, jakby słyszałam nieraz historie takie, że jakby nie wiem, czy one są prawdziwe, moi drodzy, więc to też jakby tak z przymrużeniem oka. Ale kiedyś na starym kanale nagrał, nagrałam filmik właśnie o fundacjach, o tym, co ja tam o tym myślę. E, możliwe, że na ten kanał też coś wrzucę takiego, ale <laughs> no nie rozwodząc się dalej, bo to nie o to chodzi, e, że właśnie dużo osób pisało do mnie o tym, jak ich historia wyglądała z takimi końmi. I słuchajcie, mnie to przeraziło i z jedną osobą miałam, słuchajcie, nawet kontakt. Co prawda nie jakoś taki dobry kontakt, ale była po prostu w stajni, w której ja byłam w pewnym okresie czasu i mogłam zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. E, słuchajcie, e, właśnie z tych osób, które do mnie pisały, jedna osoba napisała mi coś takiego, że słuchajcie, wzięli konia w dosyć słabym stanie, e, wyprowadzili tego konia, tak, trener, wszystko, wiadomo, takie konie zazwyczaj są bardzo trudnymi końmi, no bo są zniszcz-, znaczy zniszczone, może złe słowo, e, ponieważ są, słuchajcie, skrzywdzone przez człowieka, no i potem bronią się te, od tego człowieka, więc to jest bardzo ciężki temat do przejścia. Jest na pewno bardzo ciężko to zrobić. I słuchajcie, dziewczyna tam wyprowadziła konia, wszystko się udało, wszystko fajnie i konia jej zabrali bez jakichś większych yy, wytłumaczeń. Po prostu umowa jest tak spisana, że słuchajcie, fundacja może wam odebrać tego konia, to byle gówno. Wszystko zależy od fundacji. Trzeba by sprawdzać bardzo dokładnie te umowy, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, osoba, która, którą widziałam w stajni, która dzierżawiła, znaczy dzierżawiła, zabrała konia od fundacji, słuchajcie, miała tak ostre wytyczne, że ja byłam w szoku. Słuchajcie, jeżeli by ktoś przyjechał i tam w miarę regularnie ktoś przyjechał, przyjeżdżał oglądać tego konia i słuchajcie, jeżeli by ktoś na was nakoblował, chociażby napisał czy coś, że nie wiem, na przykład y, bierzecie konia z fundacji i nie wiem, macie swojego chłopaka i wsadzacie tego chłopaka, y, zakładając, że ten koń jest zdatny do jazdy, y, wsiada, wsiadacie tego chłopaka na konia, żeby go przewieźć, nie wiem, dookoła placu, nie? Bo fajnie, żeby sobie przejechał chwilę i w ogóle, tak wiecie, no, no zazwyczaj takie akcje mają miejsce, nie? Ja też czasami jak przyjeżdżam do stajni czy coś, no to też tam wsadzam swojego, <laughs> żeby się karnął na chwilę. I to jest takie, wiecie, fajne, no bo no, po prostu jest fajne. Słuchajcie, za takie coś mogą wam odebrać konia, ponieważ wy tylko możecie na niego wsiadać, nikt inny na niego wsiąść nie może. Na zawody również nie możecie pojechać z takim koniem, ponieważ nie wolno i, i nie. Ja to już było bardzo dawno temu, więc może się coś pozmieniało w tych umowach, yy, ale Ale no nie chciałabym, nie chciałabym ze względu na to właśnie, że nie dość, że to jest, są bardzo trudne konie zazwyczaj, po drugie bałabym się, że w każdej chwili mogę stracić tego konia i cała praca pójdzie gdzieś tam. Po trzecie, mimo wszystko chciałabym mieć wolność wyboru, żeby pojechać z tym koniem sobie na zawody, jeżeli by zdrowotnie to pozwoliło i na przykład wsadzić sobie jakiegoś chłopaka, <laughs> albo nie wiem, załóżmy kiedyś kogoś innego wsadzić na konia raz na jakiś czas i no to są rzeczy, które kompletnie wykluczyły i w ogóle nie myślałam o tym, żeby konia brać z fundacji. No. Czy obie klacze są w tej samej stajni? Nie, słuchajcie, Bajaderka jest w stajni, która jest po prostu tańsza, ale wcale nie jest gorsza, bo konie wychodzą na pastwiska, są ogromne pastwiska, duże boksy, jest czysto, fajnie, także dobrze! I to by było na tyle, <laughs> moi drodzy. To wszystkie pytanka, jakie zadaliście do mnie. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. I co, możecie pisać pod komentarzami, jakie filmiki byście jeszcze chcieli zobaczyć na tym kanale, bo słuchajcie, ostatnio, ostatnio zrobiło mi się dosyć przykro, bo e, co prawda krótki jest ten filmik z Kawaliady, ale siedziałam nad nim bardzo, bardzo długo, żeby go tak zmontować. I na starym kanale głównie to były takie filmiki, one były dosyć oglądane i ogólnie ja na przykład lubię oglądać nawet beznadziejne rzeczy, ale jak są w rytm muzyki, to ja oglądam jak jakiś zahipnotyzowany człowiek. E, I słuchajcie, to praktycznie nikt, nikt nie oglądał. Zrobiło mi się trochę przykro. <laughs> E, Dlatego słuchajcie, napiszcie w komentarzach, co byście chcieli oglądać po prostu, bo ja się zaczynam właśnie zastanawiać, jak, jak to ugryźć. No bo na razie, dopóki nie jeżdżę na rezonie ani nic, no to wiecie, jakby większość e, tematów raczej będzie właśnie takich pogadankowych, ewentualnie jakieś progresy będą na lonży i tak dalej, to będę wam pokazywać oczywiście. E, no ale dopóki się nic aż takiego nie dzieje, no to, no to wiadomo. E, więc, więc zapraszam do komentarzy, dajcie znać, co byście chętnie obejrzeli i zobaczymy, co da się ogarnąć z tego. No i co, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was każdą środę o bliżej nieokreślonej godzinie, ponieważ w środę montuję. I w sobotę o jedenastej trzydzieści. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i zostawienia komentarza. Nawet jeżeli nie wiecie, co napisać jako w tym komentarzu, będę bardzo wdzięczna, jeżeli napiszecie chociażby kropeczkę albo jakieś jedno słowo, ponieważ komentarze bardzo pomagają w promowaniu filmików dalej, w tych algorytmach i z czymś tam, czymś tam. Dlatego będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna za każde wsparcie. No i co? I myślę, że to wszystko. To co? Pa, pa i do zobaczenia!